Okej, telefon Jax.
Fresh meat coming into land! That was beautiful! We're in better shape than ever!
Mhm.
Plenty of meth for Lab Rat's experiments, plenty of meth to sell to keep ourselves afloat, plenty of meth to, you know, just do meth. Anyway, this shit Lab Rat's working on should be ready soon. Swing by and I'll show you what I mean.
Okej. Czyli teraz co? On nam proponuje zabawę? Imprezkę i te sprawy? Obiecaną wcześniej? Sprawdźmy w takim razie siłę tej... tego towaru. Misja trzecia. Albo czwarta? Nie, teraz chyba czwarta leci, nie? A, teraz czwarta misja jest. Czwarta misja. Czyli substancja niekontrolowana. Uwaga, świeżak, teraz jesteś jednym z nas, czas zrobić z ciebie prawdziwego foligana. Wow, ale nazwa. Zajrzyj tu, musimy przejść inicjację. Jezu, boję się. Ale dobra, oczywiście dalej się poziomu nie da zmienić, bo, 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 bo po co? Po co to komu potrzebne jest? Także let's go.
Hey, there you are! Here already, huh? Good, because we got some business to attend to, friend. We're just waiting on Lab Rat, my personal physician.
And here he comes.
Lab Rat!
Have no fear, it is I, Badonkadonk!
<laughs>
Badonka!
Hey, Dex!
Przynajmniej wesoła ekipka.
Right here, man, right here!
<laughs> Lab Rat, I want to make a toast. Let's get some of those beers out.
Ah, let's get some of those beers out.
Hmm. <laughs> Wow!
Mm.
You got an assistant now?
Changed my life.
<laughs> Oh, Lucha, come give me a stretch. I need a stretch after that ride.
Hooligan love, come on.
Oh, you're getting heavier, man.
Oh, fully intentional.
Okej.
Larger people are happier and harder to kill. Do the spin thing. Oh. We ready? Yeah! All right, I want to propose a toast to the newest member of our troop. As soon as I saw you, I knew you were one of our kind of people. No fucks given, ready to raw dog reality into submission at a moment's notice.
O tak, tak właśnie robię.
You helped us find this place.
Znaczy co?
You helped us fight those biker fucks. And now we're Ready to party. Freshiest Metosaurus!
Precious Metosaurus!
<laughs> Oh, oh, yeah, drink that. Mmm. Mmm, perfection. Now listen here, you've been good to us, treated me like a brother. That's why we want you here at the beginning. We're going into business, my friend.
Hey, are you okay?
<laughs> I don't know.
Oho.
Looks like it's starting to kick in.
To chyba nie było zwykłe piwo.
Let's ask a professional. Labis Radiosis, what's the diagnosis?
Tak, to nie było zwykłe piwo.
Well, as a physician, I think I can safely say that I've never seen anybody take that much acid that fast. <laughs>
Ja dupię, co to jest?
Clinical trial.
Clinical trial!
If you can still hear me, friend, into the L S D business.
Czemu oni są bez ubrań? Halo? To chyba jest nielegalne.
This was the ground floor.
Rower? Czy ja mam naprawdę jechać na... A. Czy... Halo, czy ja mam gonić wielką stopę na rowerze? Tak.
Down the hatch, my friend!
Okej, nowa faza, nowa zabawa.
It was a radical fucking move!
Co tu się dzieje w ogóle?
Welcome to our clinical trial, your initiation.
Jezus Maria. Niezła faza to.
Soon every man, woman, and freak in Los Santos is going to be tripping these exact balls right here.
Ej, ta misja może być akurat ciekawa. Ta misja może być fajna. Jedna z niewielu takich właśnie misji jak tego D L C może być. Co się stanęło?
Where the fuck did I go?
Co to ma być? U, ej.
Wait, am I in your head, Freddy?
Aha.
I think I'm in your head.
Czemu tutaj... Co jest z tym?
Looks like we're in this together, buddy.
Czemu tutaj... Co się dzieje?
For the round gateway thing, and watch out for the trucks.
Czemu ja jestem teraz trolem? Jestem smigolem, ty.
Take it from me, they kinda hurt.
Stałem się smigolem, najgorzej.
Wow.
A teraz jakaś tra- transformacja? Co je? Co?
Wow, this is deep water, my dudes.
Głęboka woda i to dosłownie.
Literally.
Oho!
Wait, is it literal if it's all in your head?
Ej, szczerze, teraz to mi przypomina tro...
Anyway, watch out for the waves.
Aha. Teraz troszeczkę mi to przypomina, wiecie co? Mapki, kurczę, tworzone przez społeczność Rockstara, więc... Nie jestem pewien, czy to właśnie teraz nie jest takie puszczenie właśnie oczka do Osób, które mapki teraz tworzą.
Classic tunnel phase, a lab rat staple.
Wiecie, żeby...
Hey, check out the spinny thing.
Rockstar po prostu im za to dziękuję, za tą społeczność i za po prostu kontencik, który tam robią dla osób.
Hey, you guys, if you need something to distract you from the bad vibes, check out the Synesthetic visuals.
Właśnie tworząc mapki. Mam takie wrażenie, że to, to, to chyba właśnie wygląda trochę.
Let's see how deep this thing goes!
Ale fajnie, fajne. Jeżeli tak, jeżeli tak to jest, jeżeli tak właśnie w tym momencie to jest, to fajnie ze strony Rockstara.
Hey, does this remind you of cube? I freaking love that thing.
Bo bez kapy tak to właśnie wygląda, nie? Jak mapki jakieś kaskaderskie i tak dalej.
Don't fight it! Trust the tunnel!
No, dokładnie, duszek.
Embrace the colors, my friend!
Także to może być właśnie w sumie to.
It's a long tunnel. This must be how a turd feels, know what I mean?
Przedostań się przez króliczą norę. Ej, coś tam do mnie gada?
Hey, whoa, I get it. Forwards is backwards, left is right, up is down.
A, czy nie mam wrażenia, że wszystko jest na odwrót? Jakby świat wróci się do góry noga. Co, że w dupę?
Or wait, was it like this all along? Oh!
Aha! Ja mam tyłem jechać.
It's all about the journey!
Tak? Nie, nie wiem, ty. Ja dupię, co tu się dzieje? A też chyba taki tryb był, że jedna z umiejętności sprawiała, że chyba trzeba było się poruszać, nie? Klawiszologia jakby zmieniała. Nie pamiętam, jakim to było trybie, ale też coś takiego właśnie było. Ale jazda niezła po tym kwasie. To trzeba przyznać. I biały ekran.
Hey, a rabbit.
Fajnie, fajnie.
Kill the rabbit. We gotta kill the rabbit.
Ej, nie chcę zabijać króliczków. Ja nie chcę, króliczki. Czemu mi każecie to robić? Dobra, ciul.
You got it again.
Biedne, małe, niewinne królicki.
It was just funny.
Czemu ja mam to robić? Rockstar, wy... Wy chore...
Rabbit down!
Wy chore ludzie. Jack Sparrow, to ty... Ej, szczerze, chciałem taki... Chciałbym taki strój w G T A Online. Cześć, Nitros. Chciałbym taki strój. Patrz, jak to fajnie wygląda. Rockstar, musicie to dać, ten strój.
Is it okay to eat a rabbit?
Po prostu ten strój musicie dać. Jest totalny pogchamp. Oj, nie trafiłem. Ale tutaj ciężko się trafia, jak tak celownik lata mi w te i we w te. Ej, straciłem. Co jest teraz? A, porywają mnie. Cześć, Tomek. Aha. Co tu się dzieje na tej misji?
Oho! Ej! Singiel! Od razu się single player przypomina. Ale PogChamp!
Bodies, they're gonna feel! I'm coming, my body!
Od razu misja z Michaelem się przy-, przypomina. Czy to jest nawiązanie do tego, że ej, ludzie, dajemy wam za chwilę, niedługo mi, może jakieś tr-, misję z Michaelem. A, to by było fajne.
Wow, <laughs> just wow. I don't even know what to say, guys. How cray-cray was that? We've been to the other side together. We've bonded. This is the shit right here the government should be putting in the water supply.
Mhm.
Badunk-a-dunk!
I co? Jakieś piknięcie było. Nie podoba mi się to piknięcie. A, i to koniec misji. Ej, dobra. To było fajne. Ta misja była fajna, naprawdę. Może krótka, ale fajna. Podobała mi się, bo nie dosyć, że było takie podziękowanie od Rockstara za tworzenie mapy i tak dalej, to jeszcze takie leciutkie przypomnienie singla. Fajne to było. Mega spoko. Także dobra, no. Jedna fajna misja przynajmniej w tym D L C jest. Także jeszcze zostało nam dwie misyjki.